Witam wszystkich, Okil Full Frame, poradnik dla początkujących fotografów. Postanowiłem nakręcić ostatnio jeszcze drugą część poradnika o klawiszologii aparatu i jego podstawowych funkcjach oraz wyposażeniu, ponieważ te dwa odcinki będą ze sobą ściśle powiązane, dlatego pojawią się jeden po drugim. Dzisiejszy odcinek właśnie będzie tą drugą częścią tej klawiszologii wspomnianej. Myślę, że przyda Wam się to na początek przygody z aparatami. Funkcje bardziej zaawansowane tego kompakta i również lustrzanek omówimy w kolejnym odcinku. Myślę, że uda mi się poświęcić na lustrzanki specjalny odcinek. No niestety nie posiadam dwóch, ale coś postaram się wymyślić. Zapraszam na dzisiejszy odcinek i oczywiście życzę miłego oglądania. Więc odpalamy nasz aparat. Ja tutaj mam taki przesuwany przełącznik z napisem on-off. Włączamy nasz sprzęt, zapala się dioda informująca o gotowości i co my teraz takiego mamy tutaj na wyświetlaczu. W tym miejscu wyświetla się wybrany tryb na kole nastawu. My mamy tryb manualny i takim się będziemy posługiwać. Dalej mamy informację, że włączona jest stabilizacja obrazu, wyłączona jest lampa błyskowa i tutaj ten znaczek informuje nas o trybie pomiaru światła. O tym nieco później. Dalej wyświetla nam się wielkość zdjęcia, jaką będziemy rejestrować, ilość możliwych do zrobienia zdjęć na naszej karcie pamięci i czułość matrycy. Na samym dole napisana jest wartość prędkości migawki oraz wartość przysłony. Ta podziałka będzie nam przydatna podczas robienia zdjęć, ponieważ będziemy mogli na niej zaobserwować naświetlenie naszego kadru. Te przyciski odpowiadają za jedne z bardziej podstawowych funkcji aparatu. Gdy w większości aparatów albo na kole nastawu, albo przyciskiem naciśniemy na takiego jakby kwiatuszka, wtedy włączymy tryb makro. Będzie on nam bardzo przydatny podczas fotografowania obiektów, które znajdują się bardzo blisko przed obiektywem i chcielibyśmy uchwycić ich dokładność. Dalej, w tym przypadku mamy tutaj narysowany taki piorun. On będzie używany przez nas wtedy, gdy będziemy wybierali sposób działania lampy błyskowej lub jej korekcji.
Tutaj mamy takie pole, które nam pokazuje, że gdy naciśniemy ten przycisk do dołu, będziemy mogli zmienić tryb pomiaru światła. O tych trybach też wspomnę nieco później. Mm, idąc dalej, tutaj mamy... Mm, aparat się wyłączył. Idąc dalej, tutaj mamy przycisk podglądu zrobionych zdjęć. Zazwyczaj jest to taki play. Y, to jest autorska funkcja firmy Fujifilm, również zawierająca różne opcje. Dalej mamy przycisk Display, który również znajduje się w większości aparatów. Dzięki niemu możemy podejrzeć parametry wykonanego zdjęcia lub określić, jakie informacje mają znajdować się na wyświetlaczu, gdy chcemy zrobić zdjęcie. I tutaj taki przycisk plus minus, który pozwala nam w zależności od wybranego trybu zmienić prędkość migawki lub wartość przysłony, bądź też oba. Przycisk środkowy to menu ogólne, dzięki któremu możemy spersonalizować nasz Tutaj w rogu znajduje się jeszcze przycisk E V F L C D, który pozwala na przełączenie między ekranem L C D lub wizjerem. W lustrzankach zastosowane są czujniki zbliżeniowe, dzięki którym po przyłożeniu oka do wizjera ekran L C D zostaje wygaszony w celu oszczędzenia energii. Nie wiem, czy Wam jeszcze wspominałem o tych przyciskach, które są również bardzo ważne. Zacznijmy od spustu migawki. Jest to najważniejszy przycisk w każdym aparacie. Dzięki niemu możemy po prostu zrobić zdjęcie. Spusty są zazwyczaj dwustopniowe, to znaczy po naciśnięciu do połowy, yy, zacznie pracę nasz autofokus lub będzie wykonany w lustrzance pomiar światła danego kadru i po wciśnięciu do końca zostanie uchwycony dany kadr. Tutaj jest jeszcze takie, y, kółko, przełącznik, dzięki któremu możemy przybliżać bądź oddalać obiekty przez nas widziane w kadrze. Po prostu sterujemy pracą zoomu. W lustrzankach, y, na obiektywach znajduje się pierścień z podziałką ogniskowych i to właśnie dzięki niemu możemy zmieniać, y, nasz kadr. Dalej tutaj mamy przycisk zmiany wyboru trybu zdjęć seryjnych bądź pojedynczych. Zdjęcia seryjne przydają się podczas fotografowania szybko poruszających się obiektów, na przykład zwierząt, gdy chcemy wykonać serię danych zdjęć. No i tutaj taki przycisk mało potrzebny, czyli wykrywanie twarzy bądź uśmiechu. W ogóle nie wiem, po co te systemy są zaadoptowane do aparatów, no ale są, więc muszą być. W niektórych aparatach bądź lustrzankach Z przodu jest coś takiego jak dioda doświetlająca autofokusu bądź taka żaróweczka. W ciemnych pomieszczeniach ona uruchamia się przed aparatem, jest bardzo jasna i pomaga naszemu, naszemu sprzętowi w dokonaniu prawidłowego pomiaru bądź scenerii światła, bądź autofokusu. To znaczy, jeżeli chodzi o scenerię, to wprowadziłbym Was w błąd, bo oczywiście w lustrzance sami wszystko robimy. To pomaga jedynie autofokusowi w aparatach, doświetla i pomaga ustawić ostrość. W aparatach znajduje się również mikrofon, jeżeli chcemy nagrać jakiś film, no i oczywiście głośnik, jeżeli chcemy posłuchać, co nagraliśmy. Jeszcze istotną funkcją jest tutaj wejścia i wyjścia aparatów. W tym przypadku jest to wyjście, ja to nazywam wyjściem combo, to znaczy, że przez tutaj jeden port możemy podłączyć aparat do telewizora bądź komputera. W lustrzankach i w innych aparatach możemy znaleźć jeszcze wyjścia H D M I, wejścia mikrofonowe i wyjścia słuchawkowe. W sprzętach z wysokiej półki znajdziemy również wejścia yy, sieciowe, dzięki którym możemy bardzo szybko zgrać nasze zdjęcia na komputer bądź jakieś inne urządzenie. Myślę, że to tyle jak na dziś. W następnym odcinku zajmiemy się obiektywami, ich oznaczeniami, funkcjonalnością. Opowiem nieco, jaki obiektyw wybrać do danego rodzaju fotografowania. No i wyjaśnię te zawiłe cyferki, które znajdują się wokół obiektywu. Myślę, że to też będzie bardzo przydatna lekcja dla Was. Jeżeli macie jakieś pytania, komentarze, to oczywiście piszcie. Być może w czymś się pomyliłem, a tego nie zauważyłem. Nie pozjadałem przecież wszystkich rozumów. To, to też mi możecie wypominać. Zapraszam do rozmowy, chętnie, chętnie z Wami porozmawiam. Dziękuję ślicznie za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek.